Wydajemy gazetę z mężem i często pisaliśmy artykuły o ludziach, którzy potrzebują wsparcia. I nasza pomoc ograniczała się tylko do napisania tego artykułu, ewentualnie jakiejś zbiórki później, jakiegoś hasła, ale wiedziałam, że to jest tak trochę niezgodnie z prawem. No i chciałam na dłuższą metę pomagać, na większą skalę. A że Kasia prowadzi ośrodek dla osób z niepełnosprawnością, ośrodek rehabilitacji, do którego przyjeżdżali ludzie z całej Polski, a tutaj z regionu naszego bardzo mało osób, to stwierdziłam, że musimy zrobić wszystko, żeby ci nasi tutaj też mieli do niego dostęp. No i namówiłam Kaśkę, żebyśmy otworzyły fundację, która będzie to robiła zgodnie z prawem i kompleksowo, czyli przede wszystkim będzie trochę edukowała też i wspierała osoby, które potrzebują wsparcia, osoby z niepełnosprawnościami. Zawsze chciałam, żeby u nas zarząd fundacji i rada fundacji, żeby to nie był taki twór fikcyjny, malowany, że są jakieś nazwiska i panie, które pięknie wyglądają i ładnie pachną. Tak jest też z prezesem. Przede wszystkim zarządzam ludźmi, zajmuję się zarządzaniem też funkcjonowania fundacji, uczestniczę w wyznaczaniu celów, jakie realizujemy, piszę projekty, uczestniczę w wydarzeniach, ale też sprzedaję, sprzątam po wydarzeniach, układam, noszę kartony, jak przychodzi chemia, to nosimy wszyscy. Generalnie wszyscy dużo rzeczy razem robimy. Ładujemy nakrętki, worki z nakrętkami na tira, jak przyjeżdża. Także prezes u nas robi wszystko, chociaż nie powiem, że sama, bo wielu rzeczy już na przykład też nie robię, bo są pracownicy za pewne rzeczy odpowiedzialni. Na przykład nie zakładam subkont, nie zajmuję się zbiórkami publicznymi, reprezentuję fundację na zewnątrz. Tak, staram się zarażać ludzi entuzjazmem, opowiadam o fundacji. Bardzo mi zależy, żeby jak najwięcej osób o fundacji się dowiedziało, dlatego że uważam, że robimy bardzo dużo fajnych rzeczy i to nas wyróżnia, myślę, spośród innych fundacji. I to się udaje i to też, nie ukrywam, sprawia mi ogromną frajdę i daje mi dużo takiej energii do działania. Ja generalnie wychodzę z założenia, że człowiek nie jest całe życie szczęśliwy, tylko są takie momenty, kiedy czuje szczęście. I ja mam tak w fundacji, kiedy na przykład dostaliśmy tytuł najlepiej zarządzanej organizacji w Wielkopolsce. Bardzo nas dokładnie zweryfikowali, sprawdzili, to nie była uznaniowa nagroda, tylko taka naprawdę rzetelnie przeprowadzona, bo to fachowcy, czyli Uniwersytet Ekonomiczny ocenił, więc tak, jak ktoś docenia naszą pracę, stwierdza, że robimy coś dobrze, to to mi sprawia ogromną frajdę. Sprawiło mi ogromną frajdę też, jak zrobiliśmy takie badania ankietowe i nasi podopieczni ocenili, że na szóstkę albo na piątkę praktycznie ocenili obsługę klienta u nas, że tak powiem, czyli stosunek do podopiecznego, jak mówią o nas, że są zadowoleni, że robimy dużo rzeczy, to sprawia mi przyjemność pracy w fundacji. Cieszę się też, jak projekt przejdzie, który napisałam, albo jakaś idea, którą sobie wymyśliłam, zrealizujemy ją i on okazuje się, że to był strzał w dziesiątkę, to to mi też sprawia ogromną przyjemność.
Ja chciałam się spełniać w jakiejś roli. My mieliśmy ugruntowaną sytuację, że tak powiem, finansową i mogłam sobie też na to pozwolić, żeby otworzyć fundację i zająć się działalnością charytatywną. I przez 10 lat, jak fundacja funkcjonowała, byłam po prostu wolontariuszem, który pracował zupełnie za darmo. Teraz od 3, 4 lat już teraz będzie, pobieram wynagrodzenia. Nie są to żadne kominy, ale no, prawda jest taka, że nie robię tego dla pieniędzy, dlatego że to nie są duże pieniądze. Ciężko jest czasami ludziom zrozumieć, że można coś robić tak po prostu, nie czerpiąc z tego jakiejś korzyści. A daje mi to właśnie możliwość spełnienia, realizacji jakichś rzeczy, planów, myśli, samodoskonalenia się, bo uczestniczę w wielu szkoleniach, kursach, jest to dla mnie potrzebne. Poza tym się ciągle coś zmienia. Poznaję też sporo osób dzięki fundacji, sporo miejsc też odwiedzam, w Polsce przede wszystkim. To takie jest dopełnienie. No i sprawia mi satysfakcję, to jest bardzo ważne dla mnie. Być prawdziwym, szczerym wobec siebie i wobec innych, szczególnie w tych czasach teraz. To jest cecha, wartość, która najbardziej się chyba zdewaluowała. Ludzie się boją mówić, co myślą. Większość niestety nie jest szczera, mówią pod publikę. Niestety przez taki pryzmat też oceniają fundacje. Denerwuję się często, że tak są fundacje oceniane, bo wielu mówi, a dam ludziom, ale nie dam fundacji. Dam na chorych czy tam niepełnosprawnych, ale nie dam fundacji. Bo niestety myślą, że wezmą te pieniądze do kieszeni. Szkoda mi takich ludzi, bo dla mnie właśnie główną wartością jest to, żeby móc spojrzeć w lustro każdego dnia i powiedzieć, robisz dobrą robotę. Albo nie wstydzić się po prostu tego, co się zrobiło. I myślę, że nasza fundacja właśnie taka jest. Nawet jeżeli popełniamy błędy, bo popełniamy, to potrafimy się do tego przyznać i co jest dla mnie istotne, my się stale rozwijamy i to też jest ważne. Stale podnosimy sobie poprzeczkę, to wszystkim nam służy i ta szczerość taka w tym, co robimy w naszym działaniu, otwartość, bo każdy może sprawdzić, co i jak się u nas dzieje. I trzecia rzecz, która jest dla mnie bardzo istotna, to atmosfera w pracy. Bardzo jest dla mnie istotna i dlatego wspomniałam wcześniej, że dla mnie było bardzo ważne, jak nas postrzegają nasi podopieczni, bo to jest też ważne, jak oni nas odbierają, jacy my jesteśmy dla nich. Bo generalnie to trzeba szanować się nawzajem, szanować drugiego człowieka i to są chyba najważniejsze rzeczy. Nie umiem powiedzieć, że był jeden taki. Teraz wspomniany ten tytuł przyznany przez Uniwersytet Ekonomiczny. Byłam po prostu wręcz porażona radością i szczęściem na ostatniej kolacji charytatywnej. Kwota, jaka została wygenerowana podczas tej kolacji, przerosła najśmielsze marzenia nasze, ale i atmosfera na tej kolacji. To, jak ludzie się zachowywali, co do nas mówili. Najszczęśliwsza jestem, jak dziękują nam na przykład podopieczni. Spotyka mnie pani na schodach, ja nawet dokładnie nie wiem, co to jest za pani, jak matka naszego podopiecznego, a ona mówi, ja tylko chciałam pani bardzo podziękować, fajną robotę robicie. To są momenty, które ja zapamiętuję i one mi dodają skrzydeł. Pewnie jak oddamy do użytkowania naszą siedzibę, czyli Centrum Frame Running, to to będzie pewnie taki przełomowy moment, ale myślę, że takie momenty jeszcze będą przed nami.
To traumatyczną, naprawdę traumatyczną wręcz dla mnie sytuacją fundacji była sytuacja z The Wall, w którym teoretycznie fundacja wzięła udział. W praktyce wyszło jak wyszło, pieniędzy fundacja właściwie nie otrzymała. To był moment, kiedy naprawdę chciałam zrezygnować i było mi z tym bardzo źle. Dla mnie najstraszniejsze są momenty, kiedy zawodzę się na ludziach. I to dotyczy tamtej sytuacji, ale też dotyczy nawet teraz, codziennych takich. Myślę sobie, że ktoś będzie w porządku i pomoże i będzie działał na rzecz fundacji, a on okazuje się, że swój interes załatwia. Ja wiem, że ja mam 51 lat, ale ja ciągle do ludzi podchodzę z takim jednak wiarą, że nikt się nie rodzi zły. Tam po drugiej stronie jest też człowiek, no ale to trochę też jest tak, że postrzegasz innych przez pryzmat swój. Jeżeli w życiu by ci nie przyszło do głowy coś zrobić, to myślisz, że innym też to w życiu nie przyjdzie do głowy, żeby się tak zachować. No a okazuje się niestety, że się zachowują i to są te najtrudniejsze momenty. Jest, ale to jest historia bez happy endu. Tomek Kondas. To była taka historia, która to była jedna z pierwszych takich bardzo dużych zbiórek w Złotowie, takie pospolite ruszenie. Może dlatego, że znam rodziców Tomka, znałam Tomka. Był młodym człowiekiem, który przegrał z nowotworem, ale wszyscy bardzo się ruszyli, bardzo. My zresztą jako fundacja też organizowaliśmy wiele akcji, żeby zebrać pieniądze na leczenie Tomka. Zawsze staram się szukać pozytywów nawet w trudnych sytuacjach. Tu pozytywem było to, że naprawdę, mimo że zmarł i rodzice, no jako matka to sobie w ogóle nie wyobrażam, co przeżywali, jaka trauma ich spotkała, to osłodą jakby w tej sytuacji było to, jak się ludzie zachowywali. Jego znajomi, znajomi jego rodziców, właśnie cała społeczność Złotowa praktycznie się zaangażowała, więc to było fajne, bo to uruchomiło taki pozytywny bardzo, taki wydźwięk miało, wow, trzeba pomóc chłopakowi. W pierwszej chwili na takie pytanie przyszło mi do głowy, wychodzę z fundacji i co robię? Siadam do komputera w domu i pracuję dalej. Tak szczerze mówiąc, to tak to wygląda zawsze. Jak się relaksuję. Uwielbiam podróże i uwielbiam planować podróże. Jak mój młodszy syn pójdzie na studia, to mam zaplanowane, że ruszę w podróż dookoła świata. Przedstawiłam to mężowi, powiedziałam, że taki mam plan i jak chce, to może jechać ze mną, jak nie chce, to pojadę sama, bo zrobię to. Sama lubię sobie zaplanować i już planowanie jest taką odskocznią. To jest moja ogromna przyjemność. No i też lubię czytać książki. Nie będę taka oryginalna, też lubię gotować. Chociaż mam mało czasu i lubię gotować jak nasze urodziny jakiekolwiek w domu, synów, czy moje, czy Mariusza, czy święta, no to jest tak 25-30 osób, to nie jest takie małe przyjęcie. Spełniam się, jestem umordowana, ale sprawia mi frajdę, że coś tam wymyślam, kombinuję, no jak chwalą, to już w ogóle super.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ta fundacja tak wiele zmieniła w moim życiu, że trudno mi powiedzieć, jakby to było, gdyby jej nie było. Z wykształcenia w ogóle to jestem nauczycielką i praca w szkole sprawiała mi wielką frajdę, ale myślę, że dzisiaj bym nie mogła być nauczycielką, pracować w szkole. I nie dźwignęłabym tych realiów, jakie są, nakazów, tej ideologii, jaka niestety jest w szkołach. Zawsze mówiłam, że mogłabym być krytykiem teatralnym, bo bardzo lubię chodzić do teatru. Pisać mogę o tym później, bo pisanie nigdy nie sprawiało mi trudności, więc chętnie, albo jeździć po świecie i opisywać podróże. To mi sprawia przyjemność i może by się udało z tego jakoś żyć. Natomiast pewnie pracowałabym dalej w mojej firmie, w wydawnictwie, bo tam jest też dużo roboty i tam gazetę składam, znaczy składam, zajmuję się przygotowaniem każdego numeru jeszcze, ale to jest większość czasu zdecydowanie zabiera mi fundacja. Wszystko zależy od nastroju. Czy chcę się zmobilizować, doładować, czy chcę się uryczeć. Jednego dnia słucham Pentatonix i wszystkich ich utworów praktycznie, chociaż Hallelujah to jest mój taki wow, number one. Bardzo lubię Rammstein, na wszystkie koncerty Rammsteinu jeździmy. Bardzo lubię U2, to są tak różne gatunki muzyczne. A teraz na przykład niedługo jedziemy też na koncert, bo odkrycie moje, Best in Black, to jest taki metalowy zespół. Zafascynowana jestem, ale na przykład dla kontrastu taka popowa piosenka Never Enough to jest utwór z taki był film Król Rozrywki. I z tego filmu Never Enough to jest po prostu utwór, który jak słyszę, to muszę go bardzo głośno słuchać i odpływam. Upiór w operze. To jest też musical, ale muzyka z Upiora w operze to jest też takie moje wow. I ten mogłabym oglądać na okrągło. Ja w ogóle bardzo lubię filmy o konfliktach palestyńsko-izraelskich, ale też uwielbiam skandynawskie. Jeden, jedyny film, na który dwa razy w przeciągu jednego weekendu poszłam do kina, to był Na rauszu z Madsem Mikkelsenem. Po prostu film dla mnie Mistrzostwo Świata i to generalnie tak z romansami mi nie po drodze. Aczkolwiek Pretty Woman oglądałam, oglądam i będę oglądać tak samo jak Shreka pierwszą część. Dwa takie cytaty z Szymborskiej. Jeden to tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. To jest motto moje życiowe też i tak podchodzę do ludzi. A drugie właśnie to takie smutniejsze, ale też takie w punkt, to jest ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. To jest tak piękne i tak pięknie oddające smutek z powodu czyjegoś odejścia, śmierci przede wszystkim. Chciałam podziękować, że jesteście z nami, że wybraliście naszą fundację, że doceniacie, większość z Was docenia to, jak się bardzo staramy. Różnie nam to wychodzi, za to przepraszam, ale staramy się, rozwijamy się i robimy wszystko, żeby to była przyjemna współpraca i dla Was, i dla nas. Mam nadzieję, że mimo wszystko nie osiwiejemy do tego czasu i że powstanie Centrum Frame Running nie tylko dla osób, które się zajmują bieganiem, które zajmują się frame runningiem. To będzie centrum, które umożliwi nam jeszcze szersze rozpostarcie skrzydeł i realizację pomysłów, które mamy, a których nie możemy realizować właśnie przez ograniczenia.
To za mną, co widać, to nasze Centrum Frame Running. Ono powstaje.
Staramy się bardzo pozyskiwać na wszelkie sposoby pieniądze, żeby pięło się do góry. Jak widzicie, jest już coraz dalej, ale jeszcze dużo przed nami.
Ale też chciałam podziękować wszystkim naszym dobroczyńcom, sponsorom, wszystkim wolontariuszom, tym osobom, które nas wspierają, bo bez Was żadna organizacja nie jest w stanie tego robić i dobrze funkcjonować, gdy nie ma wokół siebie dobrych dusz. Chodzi o wsparcie finansowe i wsparcie merytoryczne i wsparcie takie po prostu ręce do roboty, ale to też chodzi o mentalne, że dobrze robimy, że jesteście z nami, że nas chwalicie. To jest nam też bardzo potrzebne, bo to dodaje skrzydeł. To chciałam wszystkim powiedzieć. Na koniec.